Witam, kochani, bardzo serdecznie. Dzisiaj wiadomość dla Ciebie. Zobaczmy, podejrzymy, co karty Tarota mają nam do przekazania. Wiadomość dla Ciebie. Zapraszam bardzo serdecznie do wysłuchania. Tarot, proszę, daj rady wskazówki. Tarot, proszę, daj rady wskazówki. Dobrze, kochani. Tak, mamy trójkę mieczy, siódemkę buław, pazia buław, odrodzenie, karta pustelnika, no i oczywiście kochankowi. Moi drodzy, no tutaj wiadomość jest dosyć klarowna. Jesteśmy w takim oczekiwaniu, tak jak gdybyśmy byli, oczekiwali na przyjście wiosny, tak? Na tą chwilę. Mogę tak porównać. I tutaj jesteśmy troszeczkę zniecierpliwieni, być może nawet niektórzy czują zranienie. Jest ta siódemka buław, która mówi nam o samotnej walce w tej chwili, niemożność wykonania jakichś ruchów. Tak jak na przykład porównam, taki przyziemny przykład dam, że czekamy na wiosnę, aby wyjść na przykład do naszego ogrodu i tam coś zrobić, upiększyć, ulepszyć. No ale nie możemy, czujemy się zamknięci, bo na przykład śnieg spadł, tak? To jest taka sytuacja. Także tutaj zniecierpliwienie sytuacją, która nastąpiła i moi drodzy, jest tutaj, to można oczywiście, ja podam jeden przykład, to można oczywiście, moi drodzy, przełożyć na inne aspekty życiowe. Jest tutaj, kochani, na początku przyszłości naszej kolejnej paź buław, który mówi o planowaniu, ale bardzo powolnym. Zaczniemy powoli planować w tej chwili i jesteśmy trochę w takiej blokadzie. Pomyślmy nad dalszym planem sumiennie, starannie, powoli. Snujmy plany. Możemy otrzymać w najbliższej przyszłości ciekawe informacje dotyczące, moi drodzy, naszego związku, naszej miłości, ale także spraw związanych, kochani, tutaj z dużymi jakimiś projektami. Możliwe, że na horyzoncie za 2-3 dni przyjdzie do nas ważna wiadomość z urzędu, z sądu, z jakiejś wyższej instytucji. Być może też, moi drodzy, nadszedł czas w tej chwili na Harmonię w naszych sercach, w naszych związkach, abyśmy obudzili w sobie tą miłość i też, moi drodzy, snuli te plany powoli, tutaj podejmowali jakieś pierwsze decyzje. Także, kochani, tutaj jest czas na pojednanie się, na zgodę, na harmonię. Czas odrzucić przeszłość, smutki, żale. Wyczekujmy listu, wyczekujmy dobrych wiadomości, tak myślę, no ale działajmy mądrze, roztropnie, moi drodzy, i pamiętajmy o współpracy, szacunku, także do siebie, do świata, do ludzi. Takie przesłanie, taka wiadomość, moi kochani, od kart Tarota. Myślę, że dosyć przydatna w tych czasach, ale każdy indywidualnie może sobie tutaj podpasować do siebie te wiadomości, które Wam przekazuję. Pozdrawiam serdecznie, życzę wspaniałego dnia i niech moc będzie z Wami, miłość niech Was nie opuszcza i szczęście. Do usłyszenia, moi drodzy.